Witajcie moi kochani, ARUTAN, kurhany, jak widzicie. Tak, tutaj na razie zrobię, żeby można było sobie poczytać, jakby ktoś chciał. Można też to znaleźć w internecie. Zobaczcie, jak ładnie. Dobra, przejechał samochód, jedzie drugi, chwilka. Dobra, muszę stąd iść, bo tu jesteśmy przy drodze akurat. Dobra, już mówię, gdzie jesteśmy. Zaraz wchodzimy do lasu, już ptaki śpiewają. Jeszcze chciałem wam pokazać, już się zaczynają kamienie. Tak. Ten jest fajny, wyczesany, nawet go widać. Tak. Jesteśmy dokładnie w Białogórzu. To jest 10 km od Zgorzelca. O, zobaczcie, już się zaczynają kamienie. Dzisiaj jest część druga, albo następna z części naszych słowiańskich przodkach. Tu będą kurhany i zaraz się zmierzamy do nich. Tu jest las bukowy. O, słyszycie, ptaszki śpiewają. Tak. I idziemy do tych kurhanów. Szukamy, szukamy, szukamy. Przynajmniej ja szukam naszych miejsc słowiańskich, energetycznych. Sprawdzimy tu jakie energie. Ostatnio byłem właśnie tam pod Dolicami. Tam jest potężny właśnie ten kurhan. I tam była piękna energia. Tu już się zaczyna, jest cmentarzysko kurhanowe, jest kamień postawiony. Zobaczcie. Tak. O. Idziemy dalej. O. Widzicie? Tu jest fajna droga. Od drogi głównej. Tu można nawet samochodem wjechać. Ale się przejdziemy. Czyli jest tutaj świetny dojazd. No tutaj już ktoś zadbał o to. Nie tak jak w Dolicach, że przez pola trzeba iść. Krzaki. Mamy następną tablicę informacyjną, zaraz poczytamy, o co tam chodzi. No i tutaj mamy taką mapę. Nie wiem, czy będzie dobrze ją widać. Tutaj pisze szlakiem grodzisk słowiańskich i średniowiecznych zamków. I tu, jak widzicie, jest Zgorzelec na samej górze. Tak, Zgorzelec. Jesteśmy tutaj, Białogórze, numer 1, numer 2.
Tutaj jest koło Zawiadowa, to jest niedaleko, będzie numer 3. O. Tutaj jest 5, 6, czyli tutaj w tym regionie dużo jeszcze będzie do zwiedzania, czyli jeszcze mam dużo do poodwiedzania. To sobie tu przyjadę. Mam 200 km do Zgorzelca, także wypad z rodziną, taki spokojny. Tutaj też są piękny jest opis. Też mniej więcej pokazane jak były. Mniej więcej jest pokazane jak one były, te kurhany robione. Tak. No energia tu pije świetna, ja wam powiem. I tutaj właśnie gdzie są te kamienie, to były te kopce. Tak. Białogórze, rekonstrukcja. O, widzicie? Tutaj były te kopce, były wykopaliska robione. Nie wiem, czy dobrze będzie widać, że już jest kopiec jeden. Ogólnie to było trochę większe, bo tutaj mówię, teraz już pozarastało, ale tu widać. Widać. O, proszę bardzo, jak zbierało się dawniej żywice z drzewa. No idziemy dalej. No i teraz tak, zobaczcie. Tak dziwnie, za każdym razem tutaj już jest, o, bardzo, nie wiem, czy będzie dobrze widać, że tu już jest, jesteśmy na, że tak powiem, na samym szczycie. Przyjrzyjcie się tam, że to wszystko schodzi w dół i te kurhany, tak samo jak ten, co byłem w Dolicach, pod Dolicami, tak, wszystko to jest właśnie na takich tak zwanych takich górkach, ja to nazywam, czyli na wzniesieniach były te moce, energie. Tam się gdzieś one kumulowały. Te cmentarzyska, o tu widać ten kopiec. Taki jeden. Jest tu ich kilka. Jeden obok drugiego. Tutaj nie są tak one zrobione, jak mówię, w tym, że była jedna wielka mogiła i były one. O, tu jest następny. I tam są następne. Jesteśmy cały czas na tej górce. Tam idzie już wszystko dalej w dół. Tam w dół też do drogi. Tutaj jest aż ta przepaść. No i mówię, one były wszystkie robione właśnie na takich górkach, gdzie były właśnie te miejsca energii się kumulowały. Mało tego, ktoś dobrze wiedział, bo czuli ludzie energię wcześniej bardzo mocno, tą, o której my teraz zapominamy i ja próbuję wam o niej mówić cały czas. I tutaj chyba też był jeden, bo jest zaznaczony. Mówię, tu były prowadzone wykopaliska, to było kiedyś wykopane, przekopane. No teraz to już wiadomo, natura robi swoje, bo to już tyle lat.
I tu wszędzie one są. No, drzewa porosły, las bukowy. Zresztą to nie są stare drzewa, to już są. Te są akurat powojenne, bo to nie mają mniej więcej jak 50 lat. Te buki. O, to wszystko tak to wygląda. Co z tymi energiami? Te energie, te skupiska energii. Tam właśnie to było kumulowane, żeby cały czas. O, tego ładnie widać, nie wiem, czy widzicie. Tak słońce na nim bije. One nie były dość duże tam. O, widać go, tak? Widzicie? Na samym środku, między drzewami. Takie kopce były. Tam jest następny, jest ich tu, mówię, bardzo dużo. Czyli te takie cmentarzysko jak nasze, coś w stylu nasze. Aha, tam co ja mówiłem o tym, tam była jedna wielka mogiła obłożona tymi kamieniami, tak? Niektórzy to nazywają, że tam bogaci albo jacyś. Nie, po prostu tak sobie robili. Choć chodzi tylko o łączenie tych miejsc świętych, tak zwanych słowiańskich. Tutaj akurat na tym to już drzewa porosły, na tym kurhanie. Naszych słowiańskich miejsc. Do czego zmierzam? Do tego zmierzam, jakbyście popatrzyli nawet na budowę kościołów, tak? Mówię, ten temat ja sobie poruszę kiedyś, dokładniej opiszę, ale wstępnie już opowiem o nim, że właśnie te kościoły, które już powstały, tak zwane te od chrystianizacji, bo one były adoptowane właśnie na tych naszych świętych miejscach, na tych naszych grobowcach. Tak? Dlaczego? Bo właśnie tam się kumulowała ta energia i mogła przepływać ona bardzo mocno. To działa coś w rodzaju czakrana. Tak? Czakrana, czyli przy skumulowaniu się i wychodzeniu mocy. Czyli tutaj, w takich miejscach chowano zmarłych. Oczywiście to jest moja teoria, nie jestem żadnym profesorem, więc ktoś może powiedzieć, że jestem głupi, bo nie mam szkół pokończonych. Ale byli oni tutaj chowani z tego, że cały czas oni byli razem z tymi, którzy żyli, czyli mogli uczestniczyć. Tak zwane pozytywne energie, pozytywne duchy. Tak, tam jeszcze są piękne, też widać je. Nie jest tak las zarośnięty, to dobrze widać, bo tylko liście. O, następne. I tu następna góra. I to wszystko na wzniesieniach jest. Tak?
Czyli oni mogli cały czas, ci przodkowie, którzy byli pochowani na tym cmentarzysku, mogli cały czas przebywać z tymi ludźmi. Czyli cały czas tutaj być. To cały czas energia krążyła dookoła, dookoła. I oni cały czas się ładowali, ładowali tą pozytywną energią i pozytywnie sobie żyli. No aż w końcu ktoś musiał wejść i to wszystko, że tak powiem, spierdolić. No bo przecież nie może być ładnie i pięknie, trzeba gdzieś sadzić, kurwa, swojego nosa tam, gdzie nie trzeba i być mądrzejszym, kurwa, od radia. Nie wiem, czy teraz zoom, tu widzicie, następny jest, są jakie wielkie. Tak. Jest ich tu mnóstwo. Czuję się tutaj naprawdę fenomenalną, kurwa, moc i ta magia działa. A niektórzy powiedzą, że ich nie czują, no to jego strata. Albo nie chcą czuć. Jest ich tu naprawdę bardzo dużo. Mówię, drzewa porosły. O, tu akurat buk ten na środku, co widzicie, to akurat rośnie na samym środku tego kurhanu. I tu jest cały czas. To jest wszystko na górce, a tam już schodzi w dół. To było robione właśnie na takich wzniesieniach. No i później to oni sobie adoptowali, ci stawiali kościoły. Dlaczego? Bo wiedzieli o tej energii, że w ten sposób mogą ludzie tam będą przychodzić, bo po pierwsze będą czuli tą swoją starą słowiańską energię, będą mogli ją zamieniać na energię, tą, którą chcą oni w tych swoich psalmach, modłach, litaniach i tak dalej. Czyli zbiorowa energia. Jeszcze to się nazywa tak fajnie zbiorowa, może manipulacja ludzi można to też nazwać. Dlatego też was ostrzegam. O, widzicie, jak pięknie go widać? Znowu wam zrobię. On jest najbardziej... Mi się dzisiaj już drugi raz rzuca w oczy i idę do niego. Naprawdę, idę do niego go poczuć. On chce mi coś powiedzieć. Ten kurhan. O, idą tam aż do dołu. No nie do samego dołu, ale idą. Ten kurhan chce mi coś powiedzieć. Zaraz lecę z zoomem na dół. Oczywiście one były wyższe, tak? Tylko że tutaj już ziemia była, tu jest rozkopywane było. Tak? On mi chce coś powiedzieć. Ładnie porósł mchem. O, wali energia jak skurczybyk. Dobra, jak nie teraz, to mi później powie. Także widzicie. Jest ze mną mój syn oczywiście, on też czuje tę energię. Ma 12 lat. Uczę go, przekazuję mu tą wiedzę, żeby później szła. Tak jak robię, tak jak nasi przodkowie. Przekazuję wiedzę. No i dobrze, i te kościoły, i te modły, ta inkwizycja, to wszystko Te wszystkie zmuszania nas. No to mamy teraz efekt tego, co mamy. Materiały o religii, o wierze, o kościele. Już tam zrobiłem nagrania. Możecie sobie odsłuchać, przeanalizować, porównać, czy to się zgadza z waszymi. Może coś wam dodam, może coś wy mi jeszcze dodacie. Tak. Ptaszki pięknie śpiewają. Jest tutaj zaje fajnie. To są miejsca, które powinniśmy kultować. Pamiętajmy o przymusowej chrystianizacji. 1 maja było święto, następny rok znowu przymusowej chrystianizacji Słowian, pamięci naszych przodków. No, czyli magia działa. Nawet sobie nie zdajemy sprawy, jak nas wykorzystano. Taka wiedza powinna być uczona w szkołach i ludzie by wiedzieli, a i wtedy by się ocknęli moment. Ale to nie jest robione. Jest uczone co innego. Jest uczone to, co niepotrzebne ludziom do życia, a nie to, co potrzebne. Ale niech ktoś mówi, że jestem głupi. To jest jego zdanie, ma do tego prawo. Ja wiem swoje, ja robię tu, jakie są wielkie, piękne. Mówię, one były przekopywane, rozkopywane i później zsypywane z powrotem, także mówię, w pierwszej formie naprawdę one były troszeczkę inaczej wyglądały i były ciut większe, a teraz się wydają dużo mniejsze. Nie. Kto chce, to zrozumie i zobaczy. Takie jest moje skromne zdanie, więc kochani, trzymajcie się. Pozdrawiam was z tego pięknego miejsca, cudownego, energetycznego. Ja bym se tu gdzieś postawił niedaleko domu i bym se tu mieszkał. <laughs> Wariat. Tak. Szaleństwo ma swoje uroki. Bądźcie zdrowi, trzymajcie się. To właśnie chciałem wam pokazać. I głowa do góry, będzie dobrze. Raz pod wozem, raz na wozie. Teraz jesteśmy pod wozem, później będziemy na wozie. Tak jak my jesteśmy na wozie, to żyjemy sobie spokojnie. Nikomu nie wchodzimy. Oby nikt nam nie wchodził, no ale muszą się czasy zmieniać, muszą być przepływ. Zmieniły się energie oczywiście, dlatego też jest inaczej. Ale te energie powracają, te, o których ja mówię, o których mówię tu dzisiaj, o których mówiłem tu wcześniej. Wcześniej mówiłem. Te energie powracają, one z powrotem, one są już coraz mocniejsze.
Także będzie zło odchodzić. Tam, gdzie jego miejsce, czyli w tak zwane zapomnienie. Później ono będzie siedzieć cicho, nie będzie go widać i później znowu będzie wyłazić. Tak trwają cykle na ziemi. Już od kilku tysięcy lat, patrząc na nasze, no więcej jak tysięcy. No, od miliona lat powiedzmy, o, żeby tam mieć jakąś orientację. Tak to wygląda. Dobra, kochani, życzę wam zdrowia. Trzymajcie się. Pozdrawiam was z tego pięknego miejsca. 10 km od Zgorzelca. Przy samej drodze. Zapraszam, jeżeli ktoś będzie przejazdem i chciał sprawdzić sam. O, tam ładnie idzie pod górę, widzicie? I na tej górze są tam te kurhany. Tu w ogóle one są też na tej górce. Tu już schodzi na dół, też je widać. Dobra, dość na dzisiaj, bo będzie za długi film. Pozdrawiam was serdecznie, słowa, trzymajcie się, ARUTAN i głowa do góry.